Lepiej nie. <laughs>
Zazdrość trzeba wzbudzać, że jeszcze więcej przyniosę przy
O, to jest pomysł w sumie rzeczy. <laughs> Chociaż ja tam wolę mieć spokój, wie pan. Raz, raz, raz. Panie Przewodniczący, praktycznie za chwilę, w cudzysłowie, kończy się okres ochronny na sprzedaż polskiej ziemi w ręce obcokrajowców, ale Prawo i Sprawiedliwość wystąpiło z bardzo ciekawym i słusznym pomysłem w tej kwestii. Proszę przybliżyć tę sprawę.
Rzeczywiście niecały rok mamy czasu do uchylenia czy wejścia artykułu traktatu w życie, który stanowi, że będzie dobrowolnie. Może od nowa jeszcze raz.
To możemy zacząć. Ja przyznaję.
1 maja 2016 roku każdy Europejczyk będzie mógł kupić w Polsce ziemię bez żadnych ograniczeń. Pracowaliśmy nad ustawą, zgłosiliśmy projekt ustawy jako Prawo i Sprawiedliwość, żeby ograniczyć tą możliwość, ale w tym parlamencie przeprowadzić tego się nie da. Zaproponowaliśmy inne rozwiązanie, mianowicie memorandum pięcioletnie na wstrzymanie sprzedaży ziemi od 2016 roku przez 5 lat do czasu, aż zostaną wyrównane warunki ekonomiczne, dochody naszych rolników, tak aby byli równymi partnerami w przetargach, które będą przeprowadzane i żeby nasi rolnicy kupowali ziemię, a nie obcokrajowcy. Taki cel jest projektu ustawy. Ustawa jest procedowana w Komisji Rolnictwa. Po pierwszej dyskusji wynika, że wszystkie kluby skłaniają się ku temu, aby to poprzeć. Myślę, że za miesiąc powinna być ostateczna decyzja w tym zakresie i mam nadzieję, że Sejm uchwali taką ustawę.
Co to za konstrukcja prawna memorandum, jakby pan przybliżył naszym internautom?
To jest po prostu jeden konkretny artykuł, że zakazuje się sprzedaży ziemi Skarbu Państwa rolnej przez okres 5 lat.
Dobra, dziękujemy bardzo za komentarz. Super, dzięki.